Siemano moi drodzy, z tej strony Przemek. Na Facebooku jestem jako Rak Mental, znajomy Iwony. No i wpadliśmy na pomysł, w zasadzie Iwona wpadła na pomysł, żeby zrobić wyzwanie 75 Hard. Wyzwanie wymyślone przez Andy'ego Frisellę, tak jak na poście u Iwony pisałem. Jest to amerykański przedsiębiorca, koleś, który prowadzi kilkusetmilionowe biznesy, więc wie co nieco, jak to robić, jak wygrywać w życiu prywatnym, zawodowym, jak radzić sobie z przeciwnościami losu, no i osiągnąć sukces szeroko pojęty. W zależności co dla każdego z nas znaczy słowo sukces, on pomoże nam to zrobić. No i dobra, na temat samego wyzwania, na czym ono polega. Przez 75 dni trzymajmy się rzeczy wyznaczonych w tym pliku PDF-ie, który podesłałem. Po prostu trzymamy się, nie ma żadnych odchyłek, nie ma żadnych zmieniania i są zasady, których trzeba się trzymać, a zasady są takie. Pijemy, spożywamy 1 galon wody dziennie. 1 galon to jest 4 litry wody, tam 3 przecinek ileś, albo utrzymujemy zasadę, że to są 4 litry. Nie 3,5 litra, nie 3,87, tylko 4 litry wody. Ja tych zasad nie wymyśliłem, ja się ich trzymam. A później za chwilę będzie, dlaczego to jest takie ważne. Dodatkowo codziennie trzeba zrobić zdjęcie, udokumentować je, nie wrzucamy to na social media, to trzymamy po prostu dla siebie, po to, żeby na początku widzieć właśnie, jak zrobimy to wyzwanie, widzieć to miejsce, z którego zaczynaliśmy i później progres, jaki udało nam się osiągnąć, bo na pewno uda się osiągnąć, jeśli będziemy trzymać się odpowiedniej diety. Więc fajnie jest to robić. Andy poleca robić to w spodenkach, czy tam w jakimś stroju, gdzie będziemy widzieć swoje ciało i te zmiany, które nastąpią. I na koniec fajnie sobie dać zdjęcie przed, zdjęcie po i będziemy widzieć te zmiany. Dobra, mamy wodę, mamy zdjęcia, czytamy 10 stron książki. Książki, nie jakiegoś audiobooka, nie e-booka, tylko fizyczna książka. I tematyka ma być jakiś rozwój, to ma być wiedza użyteczna, nie jakieś romanse, nowele, jakieś pierdoły, 50 Shades of Bullshit, tylko to ma być książka i wiedza użyteczna. I chodzi o to, żeby to była książka, bo będziemy widzieć ten progres, jaki robimy. Czyli będę widział, jestem w 1/3 książki, połowie książki, skończyłem. Bo bardzo często w życiu naszym fiksujemy się, myślimy, że nie przesuwamy się do przodu, nie widzimy czegoś, a to robienie tych zdjęć, czytanie książki pozwala na to, żeby zobaczyć ten progres, który osiągamy. Więc jest to. Kolejna rzecz to jest 2 treningi dziennie, czy tam 2 aktywności fizyczne dziennie i jedna z nich musi być na zewnątrz.
Druga może być, nie musi, możemy zrobić to w środku, możemy zrobić to również na zewnątrz, ale jedna z nich musi być na zewnątrz. I dlaczego? Dlatego, że w życiu warunki nie zawsze są idealne. Nie zawsze jest tak, jakbyśmy chcieli, żeby było, nie zawsze jest tak, jak powinno, że wydaje nam się, że powinno tak być. Nie. Czasami jest chujowo, do dupy, czasami coś się wywraca, jest nie tak, jak to sobie zakładaliśmy, pogoda jest brzydka, niewygodna, a to wszystko ma nas nauczyć robić rzeczy pomimo tego, że nie jest idealnie, nie jest komfortowo, wyjść ze strefy komfortu. I to ogólnie całe wyzwanie, znaczy no wyzwanie tak łatwiej powiedzieć to po polsku, ale to jest lifestyle. Andy mówi, że to jest lifestyle i ta 75 Hard jest częścią 70 Life Hard, ale skupmy się tylko na tych 75 dniach. To ma nas nauczyć siły mentalnej, radzenia sobie z sytuacjami i z warunkami niekomfortowymi. Jeśli coś sobie postanowimy, jak zbudować siłę mentalną, żeby to osiągać, żeby to było łatwiejsze. I robienie treningu czy tej aktywności, to może być spacer. Ja będę albo biegał, albo spacerował w kamizelce, no ale robiłem to już w zeszłym roku, czasami padało, wiało, był śnieg, nie było tak, jakbym chciał, ale to chodzi o to, żeby właśnie robić rzeczy pomimo dyskomfortu. I te treningi nie może być jeden po drugim, musi być przerwa. Udostępniłem u Iwony na poście podcast Andy'ego Friselli, jest po angielsku, on tam omawia wszelkie szczegóły. Można też na różnych forach poczytać, ale no polecam tamten podcast, Andy opowiada o wszystkim. Więc mamy te dwie aktywności. Dieta. Określamy przed wyzwaniem, jaką dietę będziemy sobie robić. Nie wiem, ktoś może sobie założyć keto, low carb, high carb. Andy nie narzuca, co ma to być. Każdy sobie określa i warto koniecznie to zrobić przed wyzwaniem, żeby wiedzieć, na czym ta moja dieta polega, żeby nie było momentu, a czy to mi wolno, nie wolno, ślizganie się. Nie, i coś sobie określamy i tego się trzymamy. Andy nie narzuca, co to ma być, każdy sobie to wybiera i się tego trzyma. Ja sobie wyznaczam pulę kaloryczną między 2700 a 3000 i tego się będę trzymał. No to jest plus minus, tak? 2700 plus minus 10%, no to daje niecałe 300 kalorii, więc do 3000 będę się tego trzymał. I chodzi o to też, tu nikt nikogo nie będzie kontrolował, nikt nie będzie Wam robił zdjęć, dzwonił, pytał się, po prostu każdy z nas ma sumienie i będzie wiedział, kiedy dotrzymał swojego słowa, czy nie. I to jest nasz wewnętrzny kompas, który nam pomaga coś określić. I jest jeszcze... Aha, zero cheat meali, nie ma oszukiwania, nie, w sensie posiłków, czyli jeśli coś sobie ustalisz, nie wiem, nie jem fast foodów, nie jem czegoś tam, no to tego nie jesz, tego nie robisz, zero alkoholu, zero cheat meali, no i zero fast foodów chyba tam, no cheat meal, fast food. I z tego co pamiętam, to są te wszystkie zasady i No, ważne jest, żeby się tego trzymać. Inną rzeczą, o której też Andy opowiada w tym swoim podcaście, mamy różne problemy. Mamy problemy mentalne i to zadanie pozwoli sobie z tym poradzić i zbudować siłę mentalną. Ale jest też, to jest miecz obusieczny, bo jeśli podejdziemy, ale polegniemy na tym wyzwaniu, to będziemy się czuć z sobą jeszcze gorzej, więc gorąco zachęcam, polecam zrobić to bez fuck-upów i po drugiej stronie, po tych 75 dniach gwarantuję Wam, że będziecie zupełnie inną osobą, nie tą samą, którą byliście wcześniej. Wiele rzeczy się poukłada i ta siła pokonywania trudności, robienia rzeczy, gdy nie jest idealnie, no będzie bardzo duża. Ja to zrobiłem w zeszłym roku, miałem różne rzeczy, biegłem wtedy bieg 24 godziny i bieg zaczął się o godzinie 12, o godzinie 10:30 ja jeszcze byłem niespakowany, miałem do zrobienia 45 minut aktywności, to co robiłem w międzyczasie, 30 sekund ćwiczyłem, 30 sekund pakowałem się i tak przez 45 minut i potrafiłem zrobić przysiady, pompeczki, planka, cokolwiek, po to, żeby zrobić ten trening i zdążyć przed biegiem. Po biegu byłem turbo zmęczony, dojechałem do domu, ale jeszcze do 24 zrobiłem rozciąganie, zrobiłem jakiś stretching i zaliczyłem i bieg, i zaliczyłem rozciąganie. Później po biegu, no to wiadomo, trenować nie mogłem, ale robiłem właśnie mobilizację 45 minut i 45 minut spacerowałem. I uwierzcie mi, że wiele rzeczy można zrobić, jeśli ma się odpowiednie nastawienie i właśnie to pokonywanie, robienie rzeczy pomimo dyskomfortu, wtedy nawet nasza kreatywność wzrasta, bo jeśli skoncentrujecie się na zrobieniu tego wyzwania, no to będziecie dostosować tak swoje działania, żeby zrobić coś i będziecie naprawdę kreatywni, bo kreatywność też się do tego włączy. Więc tak pokrótce to wygląda. Ten PDF jest tam, na PDF jest spisane 75 dni, jakie rzeczy robimy. Na ostatniej stronie można sobie spisać, jaką dietę robimy, jakie, nie wiem, książki będziemy planowali przeczytać. Jakieś takie założenia, nie? To tak pokrótce wyjaśnienie, bo nie mam czasu na pisanie. Napisanie tego to by był elaborat. Gorąco zachęcam do odsłuchania PDF, odsłuchania podcastu. Jak macie jakieś pytania, dajcie znać, chętnie pomogę. I odsyłam na swoją <laughs> stronę. Tam mam swoją ofertę coachingową. Jeśli ktoś chce skorzystać, to gorąco zachęcam. Iwona skorzystała, pomogłem jej w wielu różnych kwestiach, więc tyle. 75 dni, 75 Hard, bardzo dobre wyzwanie, pomoże Wam przesunąć się do przodu i wyrobić siłę mentalną, jakiej czasami w ciągu codziennego życia nam brakuje. To tyle ode mnie, trzymajcie się, hej!